Ba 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 pa para pa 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 jak mnie wkurwiają te nowe odgłosy sami łosia z <noise> takiej kurwa nie, jakby ktoś odpalał tak z daleka tylko takie <noise> A bo te twoje słyszę łosia <noise> jakie piękne krajobrazy łosia słyszę no ja jestem taki refleksyjny co nie oni mówią jak się chyba p***** a jak łosia słyszę jeżeli ja się cieszę, że mam chrupki chips. O, mama, ływy, ływy. No nie, nie odlatuj. Piękny indyku Był cudowny. Nigdy go nie zapomnę. No mam pe pecha do tych indyków, bo ja zawsze jak na nie patrzę, to oni uciekają. No. Buła. Ja też. Ja czy nie, ja to ja nie oglądałem. <grymne> Kurwa. <grymne> Wiemy, jak to się nazwa, nikt nie mówi, Ale grał tam ten, doktor Wstrząs. I chyba ten. Bercik? Nie, ten drugi Bercik. Eee, <grymne> ten nie Bercik. Kolega. To jego wysoki kolega, ale nie, be, nie grał wstrząs, tylko. Moja e, ki nie. Kidler. A, Kidler, tak, bo mi się zawsze mylą, Strząs jest Kidler. Today I feel gay. Ja też. <grymne> Właszcze są spoko, ale na no, taką jesień. Na zimę to trzeba mieć kurtkę, kurwa, i to porządną. No, a ja w płaszczek nie poszedłem na Wigilię. Ja w zeszłym roku już poszedłem tak, w szaliku. Byłeś w W szaliku. A powiedziałem w szaliku w stylu, right? W majtkach i w szaliku. To był mój drip na today. Today I feel a little bit homosexual. Poszedłem w majtkach i w szaliku. Chyba, no, no nie. Majtkach, majtkach w szaliku, w rękawiczkach i w skarpetkach, nic pomiędzy. <grym> jak to kiedyś usłyszałem... Sztuką nie jest... Jak to było? Nie, nie, kurwa. Nie jest źle upaść, ale źle jest trwać upadku. Nie chciałem ci przerywać, nie, ale... Jak ten cytat To szło jakoś tak... Nie... Nie, nie, nie. nie. <grym> <grym> <gry> <gry> Bram zwierzę w sercu, Boże to na mnie piorunująca wrażenie To nie gdzie mają serce Między nogami, jakkolwiek to brzmi Pierwsze to brzmi jak taka jak te filmiki z kozami z tak te kozły właśnie takimi jezorami ozo teraz jak masz jak ma osoba tureta trzeba wyczaić co ją triggeruje Albo unikać, albo nie unikać. Zależy, czy chcesz się pośmiać. No. Jezu. Co to, kot? Co ty robisz? robisz? <śmierdziwanie> Jezusiu, przynajmniej świętszy. Egaj, <suszy> <suszy> sensei. No tak, gaj. No to, że tamten, tamten mu spieprzył w powietrze, to ten zaczął po prostu kopać powietrze i do niego biec. <suszy> A on zaczął nie dość, że kopać powietrze, to jakiegoś smoka się zmieni. A pamiętacie ten odcinek, jak y, ten y, Hydranoid wrzucił Dragonoida do tej strefy y, mroku i dam za nim się rzucił i dla mnie ten serial się wtedy skończył? Nie pamiętam, ale chyba chodzi o Bakugany, prawda? No. A, dobra, zrozumiałem no to. Bakuganów już dużo nie, nie oglądał, ja wolałem Yu-Gi-Oh! W sumie kuzynka, kuzynka też była fanką Yu-Gi-Oh! i miała tam parę kart. I typowo wesz, poszedłem z nią na, na nową hutę i ona się dograła z jakimś, żeby z nim zagrać o kartę. Smaczne, to musieliście. Wygrała tam jakąś kartę, nie wiem, że jakaś nie była odpowiedź tylko bardzo droga, no parę złotych chyba kosztowała, no ale sam fakt tego uczestniczenia w takim bardzo fajny był. Nie wiem, ja jeszcze oglądałem królaszama. Szamanów królem, królem, być, szamanów królem, królem, bądź. Jeśli w sobie to masz, jednym z nich się... Tu, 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 tu. Wiem, że był ten zły, zły to był... O, go, główna postać miała bliźniaka i ten bliźniak był najgorszą postacią w tym całym serialu. Tak, on był jakimś, nie wiem. Miał... Ja się chyba za... Zacz... O ty, jaki indoor, siema. Nazywał się Jaki indoor? <laughs> nie leć <lecz. śmiech> <laughs> Dlaczego kaktus lubi? Bo to ty, przeznaczenie twe, by kaktus, kaktus bił tam cię. Kaktusem królem. By co od kaktusu królem? By kaktusem królem. Król kaktus. A, a wiesz co mnie dziwi? Że jak jest film właśnie w Meksyku, to nie ma takiego, wiesz, takiego żółtego filtra. Jak z Breaking Bad, nie? Da. No. Mył? Mył.